W tym odcinku porozmawiamy na temat leczenia pijawkami, czyli o tak zwanej hirudoterapii. Odpowiemy sobie na bardzo ważne pytanie, czy leczenie pijawkami rzeczywiście działa, a jeśli tak, to w jakich jednostkach chorobowych może nam pomóc? Ale ponieważ jestem lekarzem, który wspiera naturalne metody leczenia i dlatego mam podgórkę w tym kraju, oświadczam, że jest to porada niemedyczna. Numer jeden. Choroby nowotworowe. W badaniu przeprowadzonym w dwa tysiące trzynastym roku udowodniono, iż gruczoły ślinowe pijawek wydzielają antystazynę. Jest to białko, które hamuje kolonizację komórek raka płuc. Co ciekawe, hamowanie przerzutów raka płuc właśnie z wykorzystaniem tej naturalnej substancji, która wytwarzana jest przez pijawki, zostało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku opatentowane w Stanach Zjednoczonych. Numer patentu to cztery miliony pięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy pięćset osiemdziesiąt siedem. Ale warto tutaj wspomnieć także o badaniu z dwa tysiące dwunastego roku. Naukowcy wyodrębnili ze śliny tropikalnej pijawki Haementeria manilensis substancję, która hamowała rozmnażanie się raka drobnokomórkowego płuc. Odnośniki do badań naukowych jak zwykle umieszczam w opisie filmu. Numer dwa. Powikłania cukrzycy. Pijawki nie obniżają poziomu glukozy we krwi. Niemniej jednak mogą być bardzo korzystne w przebiegu powikłań cukrzycy. Doskonale wiemy, że hiperglikemia w przypadku cukrzycy bardzo często przebiega z miażdżycą, zwiększonym poziomem lipidów, a także zaburzeniami adhezji płytek krwi. Może pojawić się także zwiększone ciśnienie krwi i wzmożony stres oksydacyjny. Wszystkie te czynniki prowadzą do zaburzeń ukrwienia tkanek. Hirudoterapia może okazać się bardzo pomocna, ponieważ hirudyna odgrywa bardzo ważną rolę w procesie krzepnięcia krwi, będzie zatem łagodziła objawy niedokrwienia. Nie bez znaczenia dla osób z cukrzycą okażą się przeciwbakteryjne substancje zawarte w wydzielinie pijawek. Działanie przeciwbakteryjne wykazuje chloromycetyna. A dlaczego u osób z cukrzycą ma to takie duże znaczenie? W przebiegu cukrzycy z powodu niedokrwienia może dochodzić do pojawienia się zgorzeli. Tam właśnie dochodzi do namnażania się bakterii, które pogarszają przebieg choroby. Chloromycetyna ma działanie przeciwbakteryjne, zatem w połączeniu z hirudyną mogą być cennym sposobem uzupełniającym tradycyjne leczenie w przypadku stopy cukrzycowej u cukrzyków. Warto tutaj przytoczyć przypadek kliniczny z dwa tysiące szesnastego roku, który miał miejsce w Indiach na Wydziale Medycznym w Unani. Pacjentka miała stopę cukrzycową jako powikłanie cukrzycy. W stopniu piątym, czyli w rozległej zmianie martwiczej. Stopa ta zakwalifikowała się do amputacji. U pacjentki, która miała sześćdziesiąt lat, zastosowano zaledwie cztery pijawki. Tylko i wyłącznie w jednej sesji. Już po jednej sesji leczenia pijawkami kwalifikacja stopy cukrzycowej zmieniła się z pięciu na trzy i pół. Tym samym pacjentka uniknęła amputacji stopy. Takich pojedynczych klinicznych przypadków jest znacznie więcej. Co zatem stoi na przeszkodzie, aby tą starą, tradycyjną metodę wdrożyć do leczenia?
Numer trzy. Choroby serca. Pijawki są cennym uzupełnieniem leczenia chorób sercowo-naczyniowych, a wszystko to dzięki przeciwzapalnym oraz rozszerzającym naczynia substancjom zawartym w wydzielinie pijawek. Hirudyna zawarta w wydzielinie pijawek zmniejsza prawdopodobieństwo powstawania skrzepów. Należy także wspomnieć, że hirudyna jest zatwierdzona przez F D A do celów klinicznych. Dziwi zatem ogromny opór polskich społeczności medycznych przed stosowaniem i wdrażaniem takich form leczenia. Wiemy doskonale, że hirudyna jest skuteczna w zapobieganiu zakrzepicy żył głębokich. Zapobiega także incydentom niedokrwiennym u pacjentów z niestabilną dławicą. W stosunku do komercyjnie stosowanej heparyny hirudyna ma ogromną przewagę. Może być stosowana u pacjentów z zaburzeniami płytek krwi, ale także małopłytkowością, która jest indukowana przez samą heparynę, ponieważ hirudyna nie ma wpływu immunologicznego na erytrocyty. Numer cztery. Łuszczyca. Istnieją ograniczone, ale bardzo obrazowe dowody na to, iż pijawki mogą zmniejszać objawy łuszczycy. Po pierwsze dzięki przeciwzapalnym właściwościom swojej wydzieliny, a po drugie dzięki właściwościom przeciwbakteryjnym. Przeciwbakteryjne działanie wydzieliny pijawek, które osłabia objawy łuszczycy, potwierdza bakteryjną przyczynę chorób autoimmunologicznych, które są powodowane przez przetrwalniki tych bakterii, czyli L-formy bakterii. Wszystkim osobom, które zmagają się z chorobami przewlekłymi, polecam swoją publikację Zneutralizuj chemię spożywienia i odzyskaj zdrowie. Z książki tej dowiesz się, w jaki sposób zablokować toksyny, które znajdują się w pożywieniu, a także w jaki sposób usunąć toksyny z Twojego ciała. Okazuje się, że toksyny środowiskowe są łączone z większością chorób cywilizacyjnych. Ta książka pomogła wielu osobom. Jej darmowy rozdział znajdziesz w linku pod tym filmem, a Państwa jak zwykle zachęcam do komentowania tego odcinka.